Witam bardzo. Chciałem wam przedstawić nowe pudełka do tych gier na PSX, na PS3, które zamówiłem przez Allegro niedawno. Pokażę wam pierwsze pudełko. Zaraz. Oto jest rozpędzona. Jeszcze zaraz. O, tutaj się rozpędzę. Tak zrób. Oto nowe pudełko sobie zamówiłem. W środę miała przyjść ta przesyłka, ale we wtorek już była. Jeden dzień wcześniej z niej mi to przyszło. Sonat. Fajne jest to pudełko. Teraz Blu-ray dziś będzie pisało. Trudno. Tak. Za to pudełko ile wam dałem? 5 zł. Dałem z wysyłką mniejsze za to. 5 zł dałem wam za to pudełko. A opłaciło się to wziąć. Na bazarach też tak. Teraz jest to pudełko. Następną przesyłką, którą przyszło nad. Oto te gry nad. Tylko spóźnioną mną przesyłką mi przyszło. Miał być czwartek. 5 dni później nie mi przyszło dopiero. 10 dni na to czekałem. Ja tak tutaj to jest. Jak chcesz, to skupuję. Inni już kupują nawet, licytują. On się nie wyrabia nad przesyłką. U niego dużo tak kupują ostatnio. Nad. Nie, to jest niespodzianka, pokażę wam. Miało być jedno pudełko do tych gier. Taki dostałem nad. Ja takich pudełek nie mam do gier jeszcze. To mówię, że sobie zamówiłem. Akurat w logo mam to pudełko. A tutaj bez paska jest akurat. Szkoda. Na PlayStation tak dali logo. Akurat. To jest oryginalne pudełko. To jest dla mnie oryginalne z logo. Tutaj tego paska nie ma. Pokażę wam jeszcze raz. Tak tego nie ma. Raz są tym, raz nie ma. Zależy kto produkował jest. Jeszcze są pudełka. Jeszcze to w gratisie dostałem. To pudełko 4-5 zł kosztowało, a ja w gratisie dostałem. W gratisie dostałem nad. W gratisie to dostałem.
Jak trafi mi się rozwalone, gratis się dostanie. Miało właśnie na pudełko zamówione i spóźnioną przesyłką. Mam to pudełko drugie. Ze spóźnioną przesyłką ja tego pudełka nie miałem zamówień. Gratis się dostałem po prostu. To pudełko. Ja do tych gier nie mam pudełek nazwę. Mam nazwę. Pokażę wam. Te pudełka pokażę wam. Na PS1 zacznijmy teraz. Za to pudełko zapłaciłem 35 zł, a to w gratisie dostałem. To drugie. Tylko jedno miało przyjść, ale to drugie przyszło. Trzy razy, że mi przyszły pudełka. O, dwa przyjść. Jedno w gratisie dostałem. Więc tak to jest. Jeszcze przeprosić klienta, że nie nadążył z paczką. Pokażę wam wadę. Tutaj mam rozwalone całkiem. Tu jest rozwalone. I tu to już tak mam popękane. Tu to już tak mam popękane. Tak by się nadało do wymiany. Pudełko idzie do wymiany zaraz. Będę wymieniał. Tą grą nad też jest wada pudełek. Tutaj też nie akceptuję. Tutaj też jest rozwalone. Też idzie do wyrzucenia. Nad. I to muszę zaraz zatrzymać. Będę wymieniał pudełka. I za niedługo wracam. Już wracam do Was. Te pudełko zdjąłem jakoś. Na wersji 1 tak było ciężko mi zdjąć, a już, że mi się udało się to zdjąć. Pokażę wam o tej gry. Na PlayStation 1. Pokażę wam. Jak to się coś wymienia pudełka. Będzie ciężko. Tutaj coś.
A, już poszło. Poszło już. Już poszło. Już poszło. I gdy tak na jedynki nie wymieniam pudełek. Widzicie? I pokażę wam drugie. Oto sobie zostawię zapasowe. Akurat jest tutaj. Jest tak troszkę brudne. A tu nie. Tutaj tak sobie przyczyszczę potem. Pokażę wam, jak się to wkłada. A to jest ten papier, który trzeba tutaj włożyć. Włożyć do tych gier. To trzeba przytrzymać. Akurat mi się trafiło już oryginalne bez loga PlayStation. Tutaj na górze. Akurat to jest oryginalne pudełko. Te takie w tym nie jest oryginalne. Trzeba już tak powkładać. Na spokojnie. Tu trzeba tak zacząć. Jak było. Ach. Tu docisnąłem. Dociśnięte jest. Już jest włożone. I to instrukcja się wkłada bez problemu. Już jest pudełko włożone. Już tak tego go nie widać. Ładnie tutaj jest włożone. Staram się ładnie wkładać. Już jest ładne pudełko. Ładne już jest.
I to sobie tu położę nad. To nie jest do wyrzucenia. To akurat sobie zostawię. A kiedyś też mi się tak trafi się kilka z tymi połamanymi słupkami, sobie tylko to wymienię. I to następne ostatnie pudełko będę to wkładał. Oto to. Mogło być te dwa razy te pudełka. Szkoda. Takie bym oddał. W gratisie to dostałem drugie. Najpierw trzeba to włożyć tą wkładkę. To PS1 się tak robi. Z tym miałem problem. Już nie miałem problemów. Trzeba posprawdzać. Jest dobrze powkładane. Dobrze, jest wszystko. Jest włożone. Teraz płytę trzeba włożyć. Włożyć. Już jest powkładane. Już jest zamknięte. To dwie pudełka sobie wymieniłem na te gry. Z tym pudełkiem sobie kiedyś poczekam. Niech u mnie tak leci nasze te zapasowe. To już wszystko wam pokazałem. Jak się wymienienie z pudełka do tych gier. I do zobaczenia.